Którzy nie byli gejami, którzy nie byli gejami, ale zostali gejami, gdy nie było innego geja, zostali innym gejem, kiedy nie było innego geja, dopiero zaczęli być takimi gejami, został gejem, gejem, kiedy nie był gejem, był gejem, tylko w innym geju, który nie znał geja,
Chcieliśmy zaznaczyć swoją obecność jako białostoczanie, jako Polacy, jako katolicy, którzy są przeciwko złu, które wylewa się na nasze ulice i pod płaszczykiem dobra stara się zmienić mentalność naszego społeczeństwa. Zgromadzimy się tutaj w znacznie mniejszej liczbie niż dwa lata temu, ponieważ takie było założenie od samego początku. Część z nas uważała, że należy przemilczeć i nie, nie przychodzić na tego typu demonstracje. Niemniej jednak chcieliśmy jako Konfederacja Okręgu Podlaskie, Ruch Narodowy zaznaczyć jednak swój sprzeciw wobec tego, co się dzieje i co jest chronione przez prawo. Prawo niestety w tej chwili chroni dewiację, chroni zło, które no, triumfuje. Widzimy to już w Europie Zachodniej, że zatriumfowało i tacy ludzie jak my, którzy się przeciwstawiają temu, praktycznie nie mogą już wychodzić na ulicę i przedstawiać swojego poglądu i są stygmatyzowani, prześladowani i przemilczani.
Myślę, że młodzi ludzie z Marszu Wolności biorą tą całą sytuację za dobrą zabawę, jakiś sprzeciw przeciwko tym utartym już normom naszego pokolenia, czyli tradycji, jakimś temu, co wynoszą z domu, co powinni wynieść z domu. Sprzeciwiają się po prostu w ramach buntu młodzieńczego. Są inspirowani niewątpliwie przez, przez tych, którzy chcą ich do tego inspirować. I w tym kontekście nie mają tej świadomości. Sądzę, że traktując te rzeczy jako dobrą zabawę, bo można powiedzieć tańczą, śpiewają i tak dalej, natomiast wniknąć należałoby, co śpiewają, inspiracji czego, bo jeśli chodzi o ideologię L G B T, to ona jest taką rzeką zalewającą i nie tylko wołającą akceptację, chociaż to już byłoby dużo, tak? Kiedyś wołano o tolerancję, dzisiaj się woła o akceptację, ale to nie tylko o to chodzi. Chodzi tutaj o to, żeby, żeby wpłynąć na naszą przestrzeń publiczną, pojawić się w znacznie większej skali niż w rzeczywistości występuje to zjawisko, jak na przykład osoby L G B T, ale również wprowadzić w życie szkolne, szkoły, czyli wychowanie młodzieży, te aspekty ideologii, które mają na przykład uczyć już młodzież wolnego seksu, swobody seksualnej, co powodować będzie w efekcie złe owoce, bo takie ziarno spowoduje niewątpliwie wiele różnych problemów. Usuwanie ciąży, Jakieś zawody miłosne, niewłaściwe relacje, niewłaściwe relacje, niewłaściwe podejście do tego, co Bóg stworzył, co jest, powinno być, co jest ustanowione jako, jako pewien porządek. Kobieta, mężczyzna zostali powołani do tego, by założyć rodzinę. I tak to ma wyglądać, czyli prokreacja służyć ma powiększaniu liczebności ludności, przedłużeniu życia naszego społeczeństwa w postaci dawania, dawania, przekazywania życia dalej. I tak też tradycyjne wartości zawsze stanowiły. Zawsze byliśmy za tym, żeby... Zawsze byliśmy za tym, inaczej mówiąc, społeczeństwo żyje dlatego, że tradycyjne wartości wychodzą, yy, są wprowadzane i są realizowane. Tutaj yy, mamy do czynienia z, z czymś odwrotnym. Yy, chce się zlikwidować te wartości, rodzinę chce się przezbroić na coś zupełnie innego, na jakieś mieszane pary, yy, swobodnie powiązane albo i nie. I efektem będzie po prostu całkowite rozsypanie życia społecznego, bo rodzina jest podstawą. Także sądzę, że nie wiedzą, że, że takie efekty przyniesie ta zabawa pozornie niegroźna.
Dziękuję. I tutaj pytanie, bo z tłumu yy, słyszałem takie hasła, że to jest wojna. I pytanie, czy to jest faktycznie wojna środowisk chrześcijańskich, konserwatywnych ze środowiskami L G B T i czy my tą wojnę jesteśmy w stanie wygrać?
Rzeczywiście można to potraktować jako może nie wojnę, ale szereg bitew, gdyż oni siłowo niejako dążą do przełamania tak jakby hierarchii tych tradycyjnych wartości, które zostały ukształtowane przez naszych przodków przez setki, a nawet tysiące lat. I skoro nasi przodkowie ciężko o to walczyli, niejednokrotnie przelewając krew, dzięki Bogu my nie musimy tego robić na razie jeszcze, ale jeśli za bardzo zaczniemy im pobłażać, wtedy oni wejdą nam na głowę. Tutaj jeden z redaktorów zapytał się, czy, czy można, czy nie można zakazać. Słuchajcie, jak będziemy zadawać sobie takie pytania, czy można zakazać, czy nie można, no to ktoś powie, no to amatorzy alkoholi zechcą y, spożywać je publicznie i nie można im tego zakazać, narkotyków i nie można im tego zakazać. Y, W sposób naturalny doprowadzimy w ten sposób do zniszczenia naszego narodu, państwowości, no i wtedy to będzie już wojna, ale przegrana.